W poniedziałek wezwano mnie do szeryfa. Już po tonie rozmowy wiedziałem, że będzie poważnie. Mason westchnął, opierając się na krześle. Słyszałem, że prawie zabiłeś Nicka, rzucił. Nie jest zadowolony. Może zajmijmy się czymś ważniejszym, jak to coś w szkole, co kolekcjonuje głowy. Szeryf przewrócił oczami. Dobra, mały ponczusiu, musisz się uspokoić. A żebyś się uspokoił, zdejmuję cię z patroli. I tak właśnie oto trafiłem na stanowisko dyspozytora. Mój poprzednik Reggie był chudym, łysiejącym 40-latkiem, który przez lata siedział w centrali. Moja nowa partnerka Charlie wprowadziła mnie w system. Była żywiołowa, nie potrafiła usiedzieć w miejscu i miała specyficzny sposób obsługi zgłoszeń. Proszę pana, nie obchodzi mnie to, ile ramion pan znalazł, proszę je odłożyć tam, gdzie były, mówiła do słuchawki. Z czasem coraz lepiej radziłem sobie z tą pracą, choć kontakt z Nickiem pozostawał napięty. Ignorował moje próby pojednania. Reggie gadał za dwóch, Nick brał pączka i milczał. W końcu zapytała mnie Charlie. Kogoś zabiłeś? Nie. A chciałeś? Zaskoczyło mnie to pytanie. Pokręciłem głową. Uśmiechnęła się i podała mi pięść. Jesteśmy w dupie. Czy robimy, czy nie robimy. Większość zgłoszeń była zwyczajna. Ktoś się zatrzasnął. Pies w samochodzie, kot na drzewie. Ale zdarzały się też dziwniejsze. DUC dzwoniło, pytając o nietypowe obiekty latające lub dziwne zdarzenia. Nigdy nie tłumaczyli, po prostu się rozłączali. Pewnego dnia zadzwoniła starsza kobieta. Mój synek kupił mi 8 gumowych kaczek, ale dziś rano było ich 12. Charlie spojrzała na mnie z miną. Co do cholery. Zgłoszenie przekazałem Nickowi. Nie rozmawialiśmy od tygodni. Jednostka 115 odbiór. Nick tutaj. Co masz? Gumowe kaczki. Było 8, a są 12. Nick ledwo powstrzymał śmiech. Wysłałem ich z Regim na miejsce. Wtedy wydawało się to zabawne. Po prostu anegdota. Spędziłem dzień rozmawiając z Charlie o wszystkim i o niczym.
Paliła mentolowe papierosy. Zawsze podchodziła do okna, gdy wdychała dym. Śmiała się z historii o gumowych kaczkach, pytając o szczegóły. A potem zadzwonili z DUC. Charlie natychmiast zgasiła papierosa i zaczęła robić notatki. Kazała mi zamknąć wszystkie okna, upewniając się, że jesteśmy zabezpieczeni. Po rozmowie kazała mi zrobić inwentaryzację wszystkiego większego niż pięść. Nawet jeśli było przytwierdzone do ściany. To miało zająć godzinę. Podzieliliśmy się obowiązkami, ale sprawdzenie wszystkiego dwa razy było wyczerpujące. Gdy sprawdzałem szafki, zauważyłem coś dziwnego. Były dwie moje kurtki. To było niemożliwe, więc zakleiliśmy szafkę taśmą. Zadzwoniłem do DUC, żeby zgłosić, że to znaleźliśmy. Odpowiedzieli, że jeśli coś się zmieni, mamy natychmiast zadzwonić. I wtedy zaczęło robić się dziwnie. Pytali o kawę, którą wypiłem, a po rozmowie z nimi Charlie i ja zabezpieczyliśmy wszystkie drzwi i okna. Zaczęliśmy czuć się, jakbyśmy przygotowywali się na coś poważnego. Wkrótce odłączyli prąd. Stacja w ciemności była czymś, czego nigdy nie doświadczyłem. Gdy sprawdzaliśmy latarki, Charlie zauważyła, że może to być problem z prądem, ale nie chciała sprawdzać bezpieczników. Czekaliśmy, nie wiedząc, co się wydarzy. Zostaliśmy na miejscu. Kiedy nic wewnątrz nie było w stanie przyciągnąć naszej uwagi, zaczęliśmy patrzeć na zewnątrz. Widzieliśmy, że budynki wzdłuż ulicy nadal miały prąd, więc to musiało być coś lokalnego. Charlie pewnie miała rację. Wywaliło korki, może przepalił się bezpiecznik. Ale nie zamierzaliśmy sprawdzać, co się stanie, jeśli zignorujemy zalecenia DUC. Czekaliśmy na posiłki. Czas dłużył się niemiłosiernie. Byłem spięty. Godziny zdawały się ciągnąć jak dni. Około 21:00 Charlie zawołała mnie do okna. Wskazała na coś, świecąc latarką. Konik na biegunach. Czerwony, staromodny jak zabawki, które kiedyś dostawały dzieci. Stał po prostu na środku śniegu. Tego wcześniej tu nie było, powiedziała. I chyba, że przegapiłam jakiś żart z TikToka, to nie ma żadnego sensownego powodu, żeby się tutaj znalazł. Tak, ale to tylko zabawka. Na pewno? Patrzyliśmy na niego przez kilka minut, oświetlając go z różnych stron. Niby to zabawka, ale ktoś musiał ją tam postawić. Zabawki nie poruszają się same. A ta myśl sprawiła, że martwe, białe oczy konika wydawały się jeszcze bardziej złowrogie, gdy wiatr wprawiał go w powolne, łagodne kołysanie.
Charlie starała się zachować spokój, ale wiedziałem, że coś było nie tak. Może po prostu potrzebowała papierosa. Gdy wybiła 22, musiała pójść do łazienki. Nie wiedzieliśmy, czego dokładnie szukać, a łazienki były zamknięte. Ale jak musisz, to musisz. Zostałem na straży na zewnątrz. Po kilku minutach wróciła. Pierdolę to. Zapalę. Wracając do pokoju operacyjnego, oderwała trochę taśmy z okna i uchyliła je. Taśma dowodowa trzepotała na wietrze jak wstążka. Spojrzałem na zewnątrz. Konika już nie było. Charlie nie wyglądała na szczególnie przejętą. Zacząłem wątpić we własne oczy. Może po prostu patrzyłem w złe miejsce. Charlie uchyliła okno jeszcze bardziej i odpaliła papierosa, opierając się wygodnie na krześle. Usiadłem z powrotem przy biurku, sięgając po tiktaki z górnej szuflady. Ale kiedy spojrzałem na Charlie, coś mnie zaniepokoiło. Wypuszczała dym prosto do środka. Ostatnim razem wychylała głowę za okno. Uśmiechnęła się lekko, zauważając, że się jej przyglądam. Uniosła w moją stronę złoto-białą paczkę. Chcesz jednego? Nie palę. Racja. Przytaknęła. I słusznie. Wciąż to robiła. Coś w jej zachowaniu było innego. Przypomniałem sobie o swojej szafce i dwóch identycznych kurtkach. Mogły być dwie sztuki czegoś. A co jeśli to dotyczyło też ludzi? Wymówiłem się i pospiesznie skierowałem do łazienki. Charlie poderwała się z krzesła, wstrząsając niedopałek przez pokój. Hej! Zawołała. Ej, czekaj! Zignorowałem ją. Wszedłem do łazienki, a gdy to zrobiłem, zerknąłem przez szparę w zamykających się drzwiach. Charlie wyglądała na wyższą. Jej oczy miały niebieskawy odcień. Zatrzasnąłem drzwi i przekręciłem zamek. Usłyszałem przytłumiony śmiech, potem kilka kroków, a potem nic. Łazienka miała tylko dwie kabiny i umywalkę. Drzwi były zamknięte. Minąłem pierwszą kabinę i zatrzymałem się. Coś było nie tak. Cofnąłem się i zobaczyłem, że wszedłem w krew, zostawiając czerwone ślady na chropowatej podłodze. Otworzyłem drzwi pierwszej kabiny i zobaczyłem Charlie, rozłożoną na podłodze. Krwawiła, ale żyła. Trzymała się za klatkę piersiową i bladła, oddychając płytko. Wyglądało na to, że miała przebite płuca. To by wyjaśniło, dlaczego nie była w stanie wezwać pomocy. Nie chciałem nawet myśleć, co to oznaczało i z kim przed chwilą rozmawiałem na zewnątrz. Spokojnie, powiedziałem, klękając obok niej. Spokojnie, dam radę, będzie dobrze.
Ty... Charlie wychrypiała. Ty już tu byłeś. To nie byłem ja, Charlie. Zapewniłem ją. I to coś na zewnątrz. To nie ty. Wyciągnąłem kartę dawcy organów z portfela i z taśmą klejącą załatwiłem ranę Charlie. Położyłem ją przy toalecie, by zmniejszyć nacisk na ciało. Musimy wezwać pomoc, powiedziałem, ale telefon nie zadziałał. Zadzwoniłem do Nika, jednak połączenie zostało przekierowane. Została mi tylko jedna opcja. Musiałem dotrzeć do pokoju operacyjnego. Charlie miała trochę czasu, więc wyruszyłem po pomoc. Po drodze odkryłem, że pokój operacyjny był w totalnym bałaganie, a połączenie z DUC wskazało, że coś się dostało do środka. Czerwony konik na biegunach stał na środku pokoju. I wtedy poczułem, jak coś zaczyna się dziać. Konik zniknął, a rzeczy w pomieszczeniu zaczęły się zmieniać. DUC wyjaśnił, że te istoty próbują przejąć nasze kształty. Kiedy zbliżyłem się do łazienki, znalazłem w niej wersję Charlie. Niektóre z nich wyglądały jak ja. Przykręciłem zamek w drzwiach i ukryłem się w kabinie. Na zewnątrz coś się poruszało. Zapytałem Charlie, czy widziała coś podobnego wcześniej. Odpowiedziała, że nie. Echo moich słów rozbrzmiewało w korytarzu. Te istoty naśladowały nasz głos. Zakochałam się w niewłaściwym facecie. Uśmiechnęła się, ale potem jakoś się ułożyło. On jest tam z nimi? Zapytałem. Czy masz opiekunkę? Chciałem, żeby skupiła się na czymś innym niż te cholerstwa za drzwiami. Pytanie o rodzinę zawsze poprawiało jej humor. Keith odszedł kilka lat temu. Westchnęła. I tak nigdy nie był typem ojca. Przykro mi. Digmanowie to podła rodzina, mówię ci. Nagle usłyszeliśmy uderzenie w jedno z okien. Ktoś wołał. Słabo, ale to był Nick. Użyjcie wyjścia ewakuacyjnego przez szatnię, krzyknął. Mamy was. Odłożyłem broń i podszedłem do Charlie. Opracowaliśmy plan. Był idiotyczny, ale jedyny jaki mieliśmy. Podniosłem ją na ręce, trzymając jak pannę młodą, a ona osłaniała mnie swoją służbową bronią. Daleko nie mieliśmy, musieliśmy próbować. Była coraz słabsza. Poza tym, skoro Nick i reszta tu byli, może już zabezpieczyli tylne wejście. Gdy doszliśmy do drzwi, nachyliłem się, by Charlie mogła odblokować zamek. Odliczałem od 3, czując jak wysycha mi gardło. Gdy tylko mechanizm kliknął, kopnąłem w drzwi. Słyszeliśmy głosy. Moje, jej. Jak dziwny pogłos. Nie oglądałem się na boki, tylko biegłem przez szatnię. Padły 4 strzały, uciszając część głosów z dyżurki.
Wypadliśmy do szatni. Po podłodze walały się kurtki i śmieci, ale nie zwalniałem. Coś ostrego przejechało po moich nogawkach. Jakby tępe noże, które nie przebiły materiału. Charlie oddała dwa strzały, gdy coś, co ledwo przypominało człowieka, wyszło z szafki. Parłem naprzód. Kopnąłem drzwi przeciwpożarowe. Spodziewałem się alarmu, ale coś musiało zostać odcięte. Wybiegłem prosto na tył budynku, pokryty świeżym śniegiem plac. Zobaczyłem Nika. Był tam. Biegnij dalej, mam cię! Zawołał, wskazując prosto przed siebie. Miał rękę na biodrze, jakby gotowy dobyć broni. Skręciłem w lewo, kierując się na parking, ale mnie zatrzymał. Nie! Krzyknął. Prosto, po prostu biegnij! Słuchałem go przez jakieś 20 metrów, aż uświadomiłem sobie, że zmierzam prosto do lasu. W tę stronę nie było żadnej drogi, gdzie mogłaby zaparkować karetka. Czemu kazał mi tam biec? W oddali zobaczyłem dwa radiowozy nadjeżdżające drogą. Numery 114 i 115. Ten ostatni należał do Nika. Spojrzałem z powrotem na niego, wciąż trzymając Charlie. Bez odwracania głowy szepnąłem do niej. Są w komisariacie zdjęcia wszystkich oficerów? Tak, w pokoju socjalnym, odparła. Z tej jednej imprezy, jak dostaliśmy Polaroid. Spojrzałem na niego uważniej. Coś było nie tak. Miał dłuższe włosy. Jego oczy były proste, a okulary prawie białe, jakby wciąż odbijały jakieś światło z przodu. Głos brzmiał jak nagranie na automatycznej sekretarce. A ta ręka na biodrze. Nie miał tam broni. To nie jest Nick. Powoli odłożyłem Charlie i podniosłem broń. Patrząc na bok, zobaczyłem kogoś wychodzącego z lasu. Kroki dobiegały też z drugiej strony. Byliśmy otoczeni. Charlie nie traciła czasu. Wpakowała 4 kule w to coś, co wyglądało jak Nick. A ono uciekło z wrzaskiem do budynku jak przebity balon. Ten krzyk miał dziwną melodię, jak surowa piła tnąca metal. Bolało mnie od tego w uszach. Robiło mi się niedobrze. Charlie oddała dwa kolejne strzały w coś, co próbowało nas oskrzydlić z lewej, po czym przeładowała. Poszedłem w jej ślady. Nie oszczędzaliśmy amunicji. Kartonowe pudło? Dwa strzały. Beczka? Dwa strzały więcej. Wszystko, co nie powinno tam być, dostawało kulkę. A potem zobaczyłem siebie. Identyczną kopię mnie. Dokładnie w tym momencie, tylko z lekkim niebieskim odcieniem oczu. To było jak patrzenie w lustro. Nie wyglądał na złego ani groźnego. Był spokojny, jakby właśnie wyszedł spod prysznica. Nie biegł, nie krzyczał. Po prostu szedł w moją stronę, podnosząc pustą dłoń, jakby chciał pokazać, że nie ma złych zamiarów. Charlie nie zamierzała czekać. Dwa strzały, klatka piersiowa i głowa.
Obraz się zniekształcił. Moja twarz wydłużyła się i zdeformowała. Plecy wygięły się jak u rannego owada. Ramiona skurczyły się do dwóch kostnych szpikulców sterczących z nadgarstków. Szczęka rozciągnęła się aż do połowy tułowia. Wyglądała jak topniejąca plastikowa zabawka. Potem, również wrzeszcząc, uciekł w dzicz. Coś dopadło Charlie. Krzyknęła, a gdy się odwróciłem, była już kilka metrów dalej, ciągnięta przez coś. Nie widziałem niczego. Miała kolejną ranę kłutą w ramieniu. Wycelowała w moją stronę, a ja rzuciłem się na ziemię. Trafiła coś, co skradało się za mną. Doskoczyłem do niej, czołgając się na czworakach, aż byliśmy plecami do siebie, żeby mieć widok na wszystkie strony. Oddychała z trudem. Ja sam miałem problem, choć miałem zdrowe płuca. Nie mogłem sobie wyobrazić, co ona przeżywała z jednym. Jej głowa kiwała się na boki jak figurka z ruchomą głową. Skończyła mi się amunicja, wyszeptała. Zostało mi 8 nabojów, odpowiedziałem. Coś widzisz? Nie wiem, może. Kolejna wersja mnie, tym razem na czworakach, wyskoczyła z krzaków. Dwa strzały. Charlie, wybiegająca z szatni, wrzeszcząca jak ranne zwierzę. Dwa strzały. Ten cholerny czerwony konik na biegunach, kilka metrów ode mnie. Dwa strzały. Coś dziwnego wyłoniło się zza budynku. Ktoś, a raczej coś, próbowało skopiować szeryfa Masona, ale wyglądało, jakby ktoś rozciągnął zdjęcie w złej jakości. Pewnie próbowało odtworzyć jedno z rozmazanych zdjęć w pokoju socjalnym. Widać było kontury imprezowego kapelusza, ale całość była organiczna. Patrzyłem na to przez chwilę, próbując zrozumieć, gdzie kończy się jedna część, a zaczyna druga. Odznaka rozciągnięta na klatce piersiowej jak membrana. Niebiesko-czarny mundur pokryty włosiem jak odwłok pająka. Twarz przypominała zniekształcony pień drzewa, jakby tylko zgadywało, jak powinien wyglądać człowiek. Dwa strzały i wpełzło z powrotem do budynku. Plątanina kolorów i tekstur, znikająca w cieniu. A potem kolejny Nick. Podniosłem broń. Puste kliknięcie. Pusty magazynek. Spojrzał na mnie ze zdziwieniem. Jego różowe okulary prawie spadły mu z nosa. Co do cholery, żółtodziobie? Nick? Bez wahania gwizdnął. Zobaczyłem Reggie'ego, przebijającego się przez śnieg, a za nim dwóch sanitariuszy zatrzymujących się przy drodze. W oddali słychać było syreny. Schowaj to gówno mi pomóż, powiedział Nick. Musimy ją przenieść.
Razem przenieśliśmy Charlie do ambulansu. W miarę jak wracało coraz więcej funkcjonariuszy i agentów DUC, widać było, że każdy miał za sobą ciężką noc. Reggie opowiadał przez telefon żonie o swoich heroicznych wyczynach, jak pomógł przenieść ranną kobietę do karetki. Inni wrzeszczeli przez radio, sprawdzając inne lokalizacje. Niektórzy po prostu szukali amunicji. Oparłem się o maskę radiowozu numer 115 i spojrzałem na budynek posterunku w oddali. Robiło się zimno, ale miałem przeczucie, że już nigdy nie zobaczę mojej ulubionej kurtki. Nick siedział w otwartych drzwiach samochodu, trzymając w ręku hot doga ze stacji benzynowej. Kilka sekund później zobaczyłem ludzi ubranych w białe ochronne kombinezony. Odpalili miotacze ognia i zaczęli spalać cały budynek. Nick szturchnął mnie łokciem. Spojrzałem na niego, on podał mi batonik. Pomyślałem, że pewnie ominęła cię kolacja. Powiedział. Wszystko w porządku? Nie. Rozumiem. Zapadła cisza. W oddali wciąż słychać było wrzaski, gdy płonące humanoidalne kształty wybiegały z budynku. Wybuchały dziwnymi odgłosami, jak mokre balony. Wgryzałem się w batonik, ale usta miałem tak suche, że ledwo czułem smak. Chyba przenoszą nas do remizy strażackiej, kontynuował Nick. Parę lat temu tak zrobiliśmy, jak trwał remont. Tym razem potrzeba będzie czegoś więcej niż świeżej farby, zauważyłem. Dach zawalił się, jakby chciał podkreślić moje słowa. Wygląda na to, że masz rację. Spojrzałem na telefon, potem na Nicka. Pewna myśl zaświtała mi w głowie. Zablokowałeś mój numer? Powinienem? Nie, powiedziałem, kręcąc głową. Tylko się upewniam. Płomienie rosły, aż w końcu wrzaski ucichły. Posterunek przestał istnieć. Gdzieś tam w środku moja kurtka zamieniała się w węgiel. Zastanawiałem się, czy wszystko potoczyłoby się inaczej, gdybym od razu zgłosił te gumowe kaczki do DUC. Tom Skok potrafi człowieka zaskoczyć. Najmniejsza rzecz może oznaczać koniec świata. Ale nie można się bać wszystkiego przez cały czas. Trzeba po prostu iść dalej. Przeklęte, jeśli to zrobisz. Przeklęte, jeśli tego nie zrobisz.